Taylor Swift jest zaręczona, Bambi przekracza granice ustalone dla polskich artystek i ostatnio pojawiła się na okładce Vogue'a. Piwko Nie Można zaczął tworzyć muzykę, a w najnowszym numerze postanowił w obrzydliwy sposób uderzyć w Fagatę. A w internecie zaczęła tworzyć się burzliwa dyskusja o to, kto tak naprawdę stworzył imidż Okiego i jego kultowe już kolce. Mimo że może wam się wydawać, że Bambi ostatnio bardziej znana jest z bycia kozłem ofiarnym internetu niż z bycia raperką, to chyba poza naszą internetową bańką jest zupełnie inaczej. Padło jej ostatnio parę naprawdę fajnych projektów. Pochwaliła się na przykład na swoim Instagramie współpracą z Adidasem, co już samo w sobie jest naprawdę fajnym osiągnięciem, ale zaledwie półtora tygodnia później pojawiła się na okładce Vogue'a. Bambi w ciągu zaledwie 2 lat stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych raperek w Polsce i ma już na swoim koncie 3 popkillery. Co ciekawe, w jednej ze swoich piosenek pod tytułem Madonna zaśpiewała ona taki tekst. Pozuje na froncie okładki Vogue'a.
Pozuję na froncie okładki Vogue'a.
No i teraz oficjalnie możemy powiedzieć, że te wersy stały się prawdą. Co znajdziemy w komentarzach pod jej postem obwieszczającym, że raperka znajdzie się na okładce najbardziej znanego modowego magazynu na świecie? Oczywiście nic, co mogłoby was zaskoczyć. Jest tam głównie krytyka, która w sumie pojawia się w stronę Bambi nieustannie od dłuższego czasu. Jak czytamy, upadamy jako społeczeństwo. Przecież to jest jakiś nieśmieszny żart. Kiedyś na Vogue trafiały ikony. Z całym szacunkiem, ale Bambi nie jest ikoną, tylko przeciętną raperką, która bez autotuna to jak bez ręki. Gdyby nie dobry marketing, to niestety nikt by o niej nie usłyszał. Szczególnie z tak przeciętnym głosem. I to jest dowód, że pomimo braku talentu w dzisiejszych czasach można odnieść sukces w branży muzycznej. Oprócz tego niektórzy zauważyli, że kariera i ruchy Bambi nieco przypominają początek kariery Maty. Na przykład jako jedyni raperzy stworzyli oni swój własny zestaw w McDonaldzie. Obydwoje współpracują także z Adidasem, no a teraz wpadła jeszcze ta okładka Vogue'a. Mimo ogólnego hejtu na Bambi, jaki pojawia się w internecie, widać, że marki, można powiedzieć, w ogóle na to nie patrzą. Wydaje mi się to całkiem śmieszne, patrząc na to, że na przykład influencerzy mogą szybko stracić jakąś potencjalną współpracę przez, nie wiem, jedną plotkę na ich temat. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy uważacie, że takie wyróżnienie Bambi jest uzasadnione, czy może wolelibyście zobaczyć tam zupełnie inną artystkę. Piwko Nie Można zdecydowanie jest chyba najbardziej niespodziewaną osobą, która zdobyła ostatnio w polskim internecie spore grono fanów. Taksówkarz stał się popularny w Polsce w 2023 roku, po wypuszczeniu nagrania, na którym mówi swoim pasażerom, że nie wolno wchodzić z alkoholem do jego pojazdu.
Tu?
Nie można używać piwa w samochodzie, jak coś otwarte.
Proste, nie można, szybko stało się internetowym hitem i memem, a Piwko zdobył naprawdę spore grono fanów. W 2024 roku zgodził się on na walkę w Clout MMA i to dosyć nietypową, ponieważ miała się ona odbyć w samochodzie. Choć z problemów zdrowotnych w końcu nie doszło do starcia, to Piwko konsekwentnie buduje swoją obecność w mediach społecznościowych. Na Instagramie obserwuje go ponad 70 tysięcy osób, a na TikToku liczba jego fanów przekracza 300 tysięcy. No a ostatnio postanowił on tworzyć muzykę, kierując się chyba drogą wyznaczoną przez wielu influencerów wcześniej. I to właśnie w jego najnowszym numerze o tytule Skumaj postanowił zdisować Fagatę. Cały twist polegał na tym, że nie jest to jakiś wymyślony konflikt znikąd. W 2024 roku Agata miała napisać do niego z zapytaniem, czy nagrają wspólnego TikToka. Wtedy wyglądało to raczej na luźną współpracę, a tutaj proszę bardzo, rok później Piwko zamiast spróbować zrobić z nią duet, no bo przecież Fagata teraz też tworzy muzykę, to postanowił ją zdisować. I to w swojej pierwszej zwrotce. I teraz uwaga dla wrażliwych uszu. Fagata podbija, żeby nagrać TikToka. Spoko, tylko najpierw musisz zrobić mi loda. Mama mówiła tobie przestań rapować, nagramy tylko wtedy, kiedy zaczniesz rymować.
Spoko, tylko najpierw musisz zrobić mi.
I to właśnie ta część najmocniej wpłynęła na odbiór całego kawałka. Dość żenująca zaczepka, zrobiona prawdopodobnie tylko i wyłącznie po to, żeby znowu zwrócić na siebie uwagę internetu, wykorzystując do tego celu Fagatę. W trzeciej linijce pada wers Mama mówiła tobie przestań rapować. Sam utwór utrzymany jest w dość memicznym klimacie, ale wydaje się, że Piwko traktuje go na bardzo poważnie. Refren opiera się na prostych, zapadających w pamięć linijkach, o brudnych rękach, zimnych nogach i małej kasie, ale dużej mocy. Jest to trochę historią jego życiowej drogi, emigracja do Polski, ciężka praca i budowanie życia od zera. Co sprawia, że ten kawałek jest nie tylko disem, ale w jakiś sposób też historią o jego życiu. A jeżeli chodzi o odbiór, to internautom najwyraźniej podoba się jego twórczość. Wybitna nuta, diss na Fagatę jeszcze lepszy. Czy to jest ten Ukrainiec, o którym mówił Quebo? 3 na 3. Działaj dalej, panie Piwko. Banger. Zamykamy lato z takim hitem. Na razie Fagata nie odniosła się w żaden sposób do tego disu. Nie wiemy, czy zamierza przemilczeć tę sprawę, a może wykorzystać ten szum stworzony wokół jej ksywki, no i stworzyć swój własny diss na Piwko. Znając realia internetu i to, jak konflikty napędzają ludziom kariery, to myślę, że jest to całkiem prawdopodobne. Chociaż obawiam się, że Piwko mógłby mieć tu troszkę więcej do zyskania, może nie? Zobaczymy, czy ta wymiana zdań pomiędzy Piwkiem a Fagatą przerodzi się w coś dużo większego.
Temat Okiego w internecie zdecydowanie nie cichnie, a tym razem zrobiło się wokół niego więcej szumu przez konflikt o jego włosy. Najbardziej charakterystyczne dla rapera są oczywiście jego kolce na głowie, z którymi nie rozstaje się przez ostatnie 4 lata. Stały się one tak integralną częścią jego wizerunku, że stworzył nawet o nich piosenki, takie jak Jerzyk czy Sonic Skid. A pierwszy raz mogliśmy je zobaczyć w klipie Ojo Amerykańskie teledyski. Parę dni temu w internecie wyszła afera, którą poniekąd rozpoczął Sobel, który na filmiku powiedział, że znajduje się właśnie u stylistki Gabaher, która odpowiedzialna jest nie tylko za jego wizerunek, ale właśnie też na przykład za wizerunek Okiego. Chwilę później odpowiedziała na tego TikToka zupełnie inna stylistka, Ada Nowakowska, twierdząc, że to jej Oki zawdzięcza swojego jeżyka, a w jej głosie mogliśmy usłyszeć, że naprawdę jest zdenerwowana całą sytuacją. Powiedziała, że ma dosyć tego, że inni kradną lub przypisują sobie jej ciężką pracę. Opowiedziała, że podczas kręcenia klipu do amerykańskich teledysków robiła ona włosy wszystkim raperom z Ojo. Jednak jedynie Oki chciał na tyle zaszaleć z włosami. Miała ona przygotować mu cały moodboard, gdzie między innymi znalazła się właśnie ta fryzura na jeżyka. Po wykonaniu usługi miała się ona na tyle spodobać Okiemu, że poprosił, aby stylistka pokazała jemu, jak i jego ówczesnej dziewczynie Sarze, jak zrobić takie kolce w domu. Stylistka obecnie skomentowała to, mówiąc, że miała wtedy w sobie za dużo dobroci. Oprócz tego miała jeszcze zostać błędnie oznaczona w kredytach, bo zamiast niej została oznaczona jej asystentka, która podczas kręcenia teledysku miała za jej plecami rozdawać swoje własne wizytówki. Przez co to właśnie ona została zaproszona przez Okiego do robienia jego fryzury przed wywiadem u Kuby Wojewódzkiego. Ma ona żal, że przez 4 lata Oki nigdzie nie powiedział, kto tak naprawdę jest autorem jego kultowych włosów, a podczas wywiadu 2 lata temu nazwał ją tylko miłą panią.
To jest osoba, która stworzyła mój wizerunek częściowo. Tak samo jak z Jerzym Oskara.
A to ciekawe. Włosy Okiego i jego kultową fryzurę Jerzyka stworzyłam ja, Ada Nowakowska, nie Gabacher, nie żaden inny człowiek, tylko ja. I mam dosyć tego, że ktoś kradnie moją pracę, moją ciężką pracę.
Stylistka, o której wspominałam wcześniej, czyli Gabaher, odpowiedziała na to na swoim Insta Stories, w których przyznała, że to nie ona robiła Okiemu jeżyka, co oznacza, że był to błąd po stronie Sobla, który nieświadomie rozpętał burzę w internecie. W sieci opinie w tym temacie są naprawdę różne, jednak powiedziałabym, że większość uważa, że stylistka troszkę przesadza. Zapłacił jej za usługę, miło o niej wspomniał, a ta się będzie srać do końca życia o brak szacunku. Dla mnie to nie jest takie bezsensowne. Po pierwsze powiedziała, że to fryzura z lat 2000, więc tego nie wymyśliła i nie ma do tego praw autorskich. A po drugie, co on ma pamiętać do końca życia imię i nazwisko laski, która mu zakręciła 3 włosy na krzyż? Pojawiają się jednak też komentarze, które popierają stylistkę, no bo gdzieś poniekąd to ona właśnie stworzyła jego imidż. Wiadomo, że każdy chce być doceniony za swoją ciężką pracę. Pytanie, jakie zadaje sobie jednak internet, brzmi: Czy stylistka nie przypisuje sobie jej za dużo? Opinie w tym temacie są naprawdę podzielone, ale ja chcę usłyszeć właśnie Wasze opinie. Jak jeszcze niedawno w internecie mieliśmy sezon na ciążę, to teraz mam wrażenie, że panuje sezon na zaręczyny. Tym razem znana na całym świecie idolka na pewno nie jednego z Was, Taylor Swift, powiedziała tak. O jej relacjach mogliśmy słyszeć już naprawdę wielokrotnie, no bo była m.in. z Harrym Stylesem, Calvinem Harrisem czy Johnem Mayerem. Jednak jej serce powędrowało w 2023 roku do Travisa Kelce, wybitnego amerykańskiego futbolisty, który gra na pozycji tight enda w drużynie Kansas City Chiefs w NFL. Kelce to jedna z największych gwiazd ligi, trzykrotny zdobywca Super Bowl, rekordzista w swojej pozycji i wielokrotny uczestnik Pro Bowl. Poza boiskiem prowadzi on popularny podcast New Heights z bratem Jasonem oraz organizuje własny festiwal muzyczno-rozrywkowy Kelce Jam. Dzięki związkowi z Taylor Swift ich relacja stała się jednym z najgłośniejszych tematów nie tylko popkulturowych, ale też jakimś cudem sportowych. Nowiną z całym internetem postanowili podzielić się na swoich Instagramach, pisząc: twoja polonistka i twój WF-ista będą się żenić. Samo miejsce zaręczyn było bardzo klimatyczne, kwieciste i na pewno bardzo w stylu Taylor. W rozmowie z ABC News przyznał, że para planowała wspólny posiłek, a Travis zaproponował ukochanej kieliszek wina. Gdy wstali od stołu, niespodziewanie uklęknął i poprosił ją o rękę. To był piękny moment. Ona stawała się niespokojna, a on wtedy zadał jej to ważne pytanie. Ed Kelce zdradził także, że do zaręczyn doszło tak naprawdę 2 tygodnie wcześniej, zanim świat się o tym oficjalnie dowiedział. Ale prawdziwy szał wywołał pierścionek zaręczynowy Taylor. Ogromny, błyszczący diament w stylu vintage cushion cut, osadzony w żółtym złocie. Travis podobno sam go współprojektował. Eksperci szacują, że kamień ma 7 do 10 karatów, a jego wartość może sięgać nawet kilku milionów dolarów. Szczerze, nigdy nie wiedziałam, jaki pierścionek chciałaby mieć Taylor, ale teraz jak go widzę, to jestem jak, no tak, oczywiście, że to jest pierścionek Taylor. To jest najbardziej Taylor Swift coded zaręczynowy pierścionek, jaki kiedykolwiek widziałam. Wygląda na niej perfekcyjnie. No, nie ma wątpliwości, że pierścionek idealnie wpasowywuje się w styl Taylor i doskonale wpasowywuje się w jej nostalgiczny, romantyczny charakter. Na tym świecie praktycznie nic nie jest pewne, ale jeżeli mogę Was zapewnić o jednej rzeczy, to to, że ślub Taylor to będzie jakaś w ogóle wybombiona impreza. Bardzo bym chciała na nią być zaproszona, ale nie wiem, czy to się stanie w najbliższym czasie. A na dzisiaj to by było na tyle. <laughs> Dzięki wielkie, że byliście tutaj ze mną. Pamiętajcie o lajkach, subach, wbijaniu na nasze Instagramy i bądźcie na czasie. Buziaki.